Dzień dobry moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Jesteśmy na hardkorze, więc tutaj zdecydowanie trudniej, żeby zdobyć jakiekolwiek lepsze pety. I tak, udało mi się odblokować krainę, jak widzicie. Tu mamy hardkorowe te pierwsze jajko, które jest z automatu odblokowane, a tutaj mamy jajko to drugie i tutaj już jest szansa na zdobycie helikopter kata. No ale oczywiście jajko jest mega drogie. Nie odblokowałem jeszcze tej krainy następnej. Ta kraina, którą mi się tutaj udało odblokować, ona, słuchajcie, jest krainą, która, jakby to powiedzieć, kosztowała 1 bilion 255 bodajże milionów, więc troszkę zajęło mi to zbieranie tego, ale w końcu udało się dostać do tej krainy. No tu już jest następna, która kosztuje 6 bilionów i to już jest raczej na razie w moim przypadku niemożliwe do zdobycia, no bo jest jak jest. Możemy sprawdzić, jak będą zachowywać się moje pety i tutaj dostanę, okej, nie dostaję tak źle, słuchajcie, jeżeli tutaj z huge petami sobie rzucam. Więc tak szczerze mówiąc to, o patrzcie, jak szybko tu niszczę to. Pytanie tylko, czy mi się opłaca jakby używać tych zwykłych petów bez Rainbow Coinsów. Chyba nie, bo tylko popatrzcie, bardzo mało tutaj dostaję. Bardzo mało. Natomiast jak sobie założę te pety moje, które mam, i są to pety dość mocne, tak szczerze mówiąc. Niestety tu mamy Fantasy Coinsy, tu jest Rainbow Coins 2. No, muszę się pozbyć tych mythicali, tak szczerze mówiąc. Nie wiem, może ktoś chce kupić hardkorowe mityki. Z chęcią sprzedam. Wow, tu jest za 6 Pixel Dino. No i sprawdźmy teraz tutaj, ile dostaniemy, jak mam te pety z Rainbow Enchantem. Tak szczerze mówiąc. Zaraz sprawdzimy sobie. No, dużo więcej dostajemy. Zobaczcie, to jest mega, mega więcej, jeżeli chodzi o te pety. Ja bym musiał jeszcze się udać tak naprawdę do Forest Enchant. Pierwsze, słuchajcie, sobie zrobimy, może zdjęcie zrobię tego świata. Czekajcie, cyk, że został odblokowany. Przy okazji sobie zrobię zdjęcie naszego jajka, które też jest jakby, które udało mi się odblokować. Bo to jest hardcore, tu jest o wiele trudniej. Przejdźmy do fantasy i słuchajcie, zrobiłem Dark Matter w wersji hardcore peta. I może tutaj się uda nam wydobyć coś z tego peta, żeby było jakiś fajny miał enchant, bo ten enchancik tutaj jest taki słaby. Mam nadzieję, że w ogóle Preston powinien dodać Game Passa, w którym jakby jest szybciej enchantowanie tych petów, naprawdę, albo szansa na jakiś, zaznaczasz jaką chciałbyś super teamwork, okej, to jest mega spoko. Pets do much more damage together with these pets. To jest spoko, słuchajcie.
No ale w sumie sprawdźmy, jak mocniejsze teraz stały się te pety, czy rzeczywiście jest mocniej i szybciej niszczę, bo jakbym to szybciej niszczył, Super Teamwork jest całkiem spoko. Sprawdźmy, czy rzeczywiście teraz niszczę to szybciej. No nie do końca. Tak szczerze mówiąc, to nie do końca niszczę to szybciej. A chyba jednak enchant z Rainbow Coinsami jest lepszy, tak mi się wydaje. No ale moi drodzy, to tyle. Ja sobie tu będę robił oczywiście te enchanty, a ja dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia.